Elo, witam was w kolejnym filmie. W tym filmie omówimy sobie właśnie, kiedy będzie świąteczna y, aktualizacja w grze Emergency Hamburg. Więc kiedy może to być? Właśnie mam tutaj y, nowe informacje. Właśnie do tej gry będzie pewnie jakieś kody rabatowe też dodadzą tutaj, więc no. Tutaj właśnie mamy przecieki, więc jest ogłoszone, kiedy to będzie. Więc to będzie właśnie ta aktualizacja we wtorek siedemnastego grudnia o godzinie siedemnastej zero zero w Polsce. I no, no, szybkie informacje takie, dzięki za oglądanie.